Jestem oszustem! Yo, yo, yo.
Mm.
<laughs> Co jest?
O, to itemy.
Ej, no nie płacz.
Mm.
No co ty, ej, no kurde. Ale to jest jest w zasadzie kolejny film na moim kanale i moi drodzy, jest to kolejny oszust. Oszust, którego dawno nie było na moim kanale, a wy go mega chcieliście. Także jeżeli nie zostawicie tutaj łapki w górę, jeżeli nie będzie tutaj pięciuset łapek w górę, to kurde, koniec z serią, koniec z tą serią. E, oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem. E, macie teraz na ekranie, musimy wbić trzydzieści tysięcy, tyś, trzydzieści tysięcy <laughs> subskrypcji do końca, e, moi drodzy, tego miesiąca. E, skomentujcie ten film e, Kapi. Kapi, dlatego, ponieważ jestem już po tym oszuście i niestety e, no, miał dziewięć lat i się popłakał, także możecie oglądać do końca. E, popłakał się, dałem mu za to rangę, e, ale sprawdźcie sami. Wbijajcie na mój serwer zethc kropka p l, ja się z wami żegnam i pamiętajcie, łapka w górę, eluwa. Halo?
Halo?
Eee, co robisz?
Mm, gram.
Na Z H C?
E, tak.
A chcesz pograć?
Mm, tak.
A razem?
Mm, możemy.
Okej. Eee, dobra, ale to nie, nie, a nie zrobisz mi oszusta?
Nie zrobię.
Obiecujesz?
Tak.
Eee, dobra, a jaki masz nick?
E, Kapi dwa tysiące dziewiętnaście.
To dawaj T P A do mnie, mam nick Zen, ZenciaK. Eee, a powiedz mi tak, powiedz mi jeszcze jak, jak, ile masz lat, jak masz na imię, wszystko muszę stary wiedzieć to, bo kurde, ja nie ufam ludziom, a wiesz, jeżeli będę wiedział, jak już ma na imię, to stary będę mógł na-, napisać do jego mamy na Facebooku yy, i napiszę mu do jego mamy, że zrobił mi ktoś oszusta. Więc dlatego wiesz.
Lat dziesięć.
Ile?
Dziewięć.
dziesięć czy dziewięć?
Dziewięć.
A, a no dobra. <laughs> No to dawaj T P A do mnie.
Pomyliłem się.
T P A Zen, ZenciaK mam nick.
Tepłem.
T P A C. A jak masz na imię?
E, Kacper.
O, Kacper. Ja mam na imię Zbychu. Zbychu.
Okej.
Fajne imię? Kozak, nie?
Tak.
Elo, mordo.
Boję się ciebie.
Przecież cię nie zabiję, no co ty? Co ty gadasz? Nie zabiję cię.
Kopiemy itemy na gildię?
A nie masz gildii? A ja mam gildię. Ej, ja mam gildię, mogę cię dodać.
Nie. Okej.
Ale nie wiem czy... Kurde, tylko czy... Nie wiem za bardzo czy... Czy tam coś jest, ale chodźmy. Dobra, chodź, chodź na bazę. Ej, mam gildię normalnie, chodź. T P A.
Tep. Tepłem.
T P A C Kapi. Ej, wpisz ukośnik dolacz zjem. Mam taką gildię. Ej, bo ja jem ludzi.
Okej.
Jestem kanibalem, wiesz o tym?
<laughs> Tak.
Serio?
Nie, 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 nie wierzę ci.
Jak mi nie wierzysz? Kapi!
Bo nie.
Wiem, że mi wierzysz. Chodź. Ej, dobra, wkop-, wkopiemy się na dół, stary.
Tak, a czekaj, bo ja gruby jestem.
Dołączyłeś, czy nie? Jesteś gruby?
Tak.
Czemu jesteś gruby? No nie jedz.
Nie wiem. Bo wolno chodzę.
Nie jedz, jak jesteś gruby, stary. Bo wolno chodzę.
Ciągle, ciągle schaby żrę.
A, że stejki.
Ała.
E, dobra, chodź, chodź tu na dół, musimy ogarnąć jakieś stoniarki.
Tak.
Chodź, chodź, chodź. E, dobra, Kacper.
Okej.
Powiedz mi tak.
Ej, kochasz swoją mamę?
Tak.
A k- masz dziewczynę?
Ta, e, nie.
A masz chłopaka?
Nie.
A lubi, wolisz dziewczyny czy, czy chłopaków?
Dziewczyny.
Dziewczyny?
Tak.
A ja wolę chłopaków.
Aha.
<laughs> Kapi?
To.
A nie chciałbyś się potrzymać za rączkę? Chodź.
Nadchodź.
<laughs> Żartuję, weź spadaj, chłopie. I co, mówiłeś, że wolisz dziewczyny?
Mm. Mm.
Kacper! Mówiłeś, że wolisz dziewczyny.
Przepraszam.
Za co?
Nie wiem, ale dobra.
<laughs> Eee, no to zróbmy tak. Ma, jakie masz itemy?
Mm, mam dużo.
Dużo masz itemów?
Tak.
Dobra, to czekaj chwilę. Yy, nie patrz, patrz tam.
A zrepajrował...
Czekaj chwilę. Jeszcze nie skończyłem.
Okej.
Dobra, dobra, wait. Już prawie, już prawie, Kacper.
Okej.
Yy, no wskocz tutaj. Do tej dziury.
Gdzie?
Do dziury.
Gdzie?
Kurde! Czekaj chwilę, <laughs> mam problemy techniczne.
O, jest tu dziurka.
No to wskocz tu, wskocz tu. Czekaj chwilę.
Skoczyłem.
Stój tam chwilę.
Okej.
Kurde, bo tu jakieś lagi są, ja pierdzielę, mam takie lagi. Mam takie laksy, stary, że to jest koniec, nie?
Nie wiem, zainwestuj w internet.
W, w, w internet? Kurde, ja nie lubię internetu mieć.
Tak.
Ja bym wolę grać yy, na tym. Ja wolę grać, nie wiem na czym, bez internetu. <laughs> No chodź tutaj, Kacper, tu na dół.
Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Tutaj, tutaj, Kacper.
Gdzie?
No na dół skocz!
Skoczyłem na...
Kacper! Tu.
A tu?
I tu masz, idź prosto i w prawo. A ściągnij seta.
Nie, bo mnie zabijesz.
Nie. Nie zabiję cię.
No.
Ej, masz laga jakiegoś? Bo... Ej, wywaliło mnie z serwera.
Nie. Serio? Gdzie jesteś?
Wywaliło mnie z serwera, stary.
Aha.
Lol. Ej, nie wiem czemu. Ja pierdzielę. Czekaj chwilę. Czekaj. Ej, stary! Włamali mi się na konto chyba.
Jak? O kurde!
Ej, włamali mi się na konto!
Zenciak!
Ej, włamali mi się chyba na konto, stary. Ej! Ej, kurde. Ej, kurde, bo mi pisze, że ten nick już gra, stary. Jest, jestem na serwerze, czy nie?
Co jest? W... Jesteś! Ktoś się włamał na konto.
Ej, stary, czemu...
Ej!
Ej, co się dzieje? Ja pierdzielę.
Nie wiem.
Już drugi raz tak mam, nie? Że ktoś mi się włamał na konto. Zaraz nie gram na tym serwerze, to jest jakaś masakra.
Mm, Zenciak, proszę.
Ja... No co?
Masz... A! Zdedałem.
Jak zdedałeś? Ej, wbiłem na konto już.
Zdedałem.
Tepaj się jeszcze raz. Tepaj się, stary.
Tepam, tepam.
Szybko.
Tepłem, tepłem.
T P accept kapi. Tepam cię, stary.
Tepam.
Ej, a co się stało?
Dobra. Nie wiem, zabili mnie, nie miałem koksów.
A wiesz, że to byłem ja? Jestem oszustem, mordo. Jestem oszustem! Yo, yo, yo. <laughs>
Mm.
Co jest?
O, te itemy.
Ej, no nie płacz.
Mm.
No co ty, ej, no kurde. Czekaj chwilę. Czekaj. Masz rangę. Żartowałem, no.
Mm.
Kurde, no nie wiem.
Mam rangę.
Dałem ci rangę. No.
Dziękuję.
Co ty, serio płaczesz? Ej, no co jest z tobą? No żartowałem! Ej, no kurde, masz rangę, serio. Ma masz tu moje itemy. Ej, no nie płacz, bo mi głupio jest. Masz. Masz tu moje itemy, zabij se mnie. Ej, no masz, no.
Mogę?
Zabij, no. Zabij, bo ja to tam nie gram tutaj. Yy, dobra, to nie, nieważne. Yy, masz rangę, bo ci ogarnąłem, kupiłem ci przed chwilą.
Dziękuję.
Dobra, cześć Kapi. Cześć, cześć, cześć.
Cześć.
Dobra, moi drodzy, dzięki za odcinek, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli zostawcie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę. Yy, subskrybujcie kanał z dzwonem yy, i skomentujcie ten film Kapi, żeby było mu dobrze, żeby było, żeby się uszczęśliwił ziomeczek, yy, także no, yy, i, i bunt łapkowy, subskrypcja i w ogóle wszystko, pamiętajcie, że to trzeba zostawić. Yy, I właśnie tak jak mówię, napiszcie Kapiemu tam, że Kapi jesteś super, bo kurde, i on się serio chyba popłakał. Nie wiem serio, czy on się popłakał, czy tak żartował, ale chyba się serio popłakał, więc yy, no. Oddałem mu rangę i no, dobra, eluwa.